Witam Cię serdecznie, z tej strony Marcin. Zaczynamy kolejne zadanie z powtórki do matury podstawowej, a dzisiejszym wymaganiem jest uczeń oblicza wyrazy ciągu określonego wzorem ogólnym. Czyli zaczynamy sobie ciągi. No to zaczynajmy. To jest bardzo fajne zagadnienie, które bardzo łatwo można dostać punkty. Wystarczy umieć liczyć. Mamy takie zadanie maturalne. Ciąg określony jest wzorem an równa się minus 1 do potęgi n tej razy n plus 1 przez 2. Ok? Dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od 1. I teraz pytanie jest następujące. Wyraz trzeci tego ciągu ile wynosi? Czyli jeżeli ja chcę wyliczyć sobie, ile wynosi wyraz trzeci, to ja po prostu chcę sobie policzyć, ile wynosi A3. Teraz co ja robię? Ponieważ tu mam trójeczkę, a tu mam n, n i n, to w miejsce tego n będę stawiał sobie trójki. I tu pojawi się trójka i tu się pojawi trójka, a resztę grzecznie sobie przepiszę, czyli przepiszę sobie to minus jedynkę do potęgi trzeciej razy 3 plus 1 przez 2. No i teraz wystarczy to policzyć. Czyli nasz trzeci wyraz to będzie minus 1 do potęgi trzeciej to jest minus 1 razy minus 1 razy minus 1, czyli minus 1. 3 plus 1 to jest 4, ale jak to podzielimy przez 2, to będzie 2. A minus 1 razy 2 to jest minus 2, czyli odpowiedź B jest poprawna, a ty zdobywasz punkcik na swojej maturze. Drugie zadanie bardzo, bardzo podobne, oczywiście maturalne. Ciąg określony jest wzorem an równa się 2 do n tej razy n plus 1 dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od 1 i musimy wyznaczyć czwarty wyraz tego ciągu. Więc znowu piszemy sobie, że wyraz czwarty, czyli A4, będzie równe i teraz znowu dokładnie tak samo jak we wcześniejszym zadaniach. W miejsce n wstawiamy czwórkę. I tu będzie czwórka w potędze i tu będzie czwórka w nawiasie. Resztę grzecznie przepisuję, czyli dwójka. Było 2 do n, więc będzie 2 do potęgi czwartej razy 4 i tu było n plus 1, więc mamy 4 plus 1. 2 do potęgi czwartej, czyli 2 razy 2 razy 2 razy 2 to jest 16, 4 plus 1 to jest 5, a 16 razy 5 to jest 80, czyli D to poprawna odpowiedź. Kolejnym zadaniem, gdzie będziemy określać dokładnie rzecz biorąc to 50. wyraz ciągu, jest sobie zadanie, które tu widzisz, w którym będzie troszkę trzeba pokombinować, ale na szczęście nie za dużo. Dany jest ciąg określony wzorem an równa się 7 do potęgi n przez 21. Musimy wyliczyć a50. No więc piszemy a50 równa się. I znowu dokładnie to samo. Skoro tu jest 50, taki indeks na dole, to znaczy, że w miejsce n wstawię sobie 50, czyli 50 będzie tutaj na górze. Resztę grzecznie przepisuję. Było 7 do n, więc jest 7 do 50, a na dole mamy 21. Problem w tym, że jak patrzymy sobie na odpowiedzi, to nie ma takiej odpowiedzi, prawda? Więc trzeba będzie tu coś pokombinować. Co będziemy kombinować? Ano 7 do potęgi 50 sobie grzecznie przepiszę, natomiast 21, które tu jest na dole, zapiszę sobie, że to jest 7 razy 3. No bo 7 razy 3 faktycznie jest 21. I teraz ta siódemka jest do potęgi pierwszej oczywiście, czyli Przy dzieleniu, bo kreska ułamkowa to jest dzielenie, przy dzieleniu potęg o tych samych podstawach, bo podstawą jest siódemka, potęgi odejmujemy, więc dostaniemy, że to jest 7 do potęgi 49, bo 50 minus 1 to jest 49, a ta trójka w mianowniku sobie grzecznie zostaje. Wniosek jest następujący, że odpowiedź A jest poprawna.
Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. 2. Specjalne tablice maturalne w wersji Pro. 3. Porady jak kraść punkty na maturze. 4. Strategie zdobywania punktów. 5. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp.
Czasami na maturze zdarzy też zadanie, które jest takie troszkę podchwytliwe, ale jeżeli wiesz, jak zrobić, to bez problemu je rozwiązujesz. Czyli mamy ciąg określony wzorem an równa się n-2 przez 3 dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od 1. I teraz liczba wyrazów tego ciągu mniejszych od 10 jest równa. I teraz po pierwsze, wyrazy tego ciągu to są te wyrazy, bo to jest wzór ogólny, czyli możemy sobie napisać n-2 przez 3 i to ma być mniejsze od 10, czyli ma być mniejsze od 10. Gotowe. No i teraz co trzeba zrobić? Trzeba zrobić tak, że po pierwsze pomnożymy sobie to przez 3, czyli będziemy mieć n-2 mniejsze od 10 razy 3 to jest 30. No i dodamy sobie dwójkę, żeby ją przenieść tutaj na prawą stronę, tą minus dwójkę, więc będzie, że n jest mniejsze od 32. I żebyś tu czasem nie zrobił błędu. Wiemy o tym, że to jest ciąg, to n jest większe bądź równe od 1, ale oprócz tego też n należy do liczb naturalnych dodatnich. Czyli jest 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Więc te wszystkie wyrazy, które tu będą, możemy sobie napisać, że n należy pierwszy wyraz, drugi wyraz, trzeci wyraz i tak dalej, aż do 31 wyrazu. 32 wyrazu nie bierzemy pod uwagę, bo tu jest mniejsze, a nie mniejsze bądź równe. Jasne? Czyli odpowiedź B jest poprawna.
Jeżeli szukasz pomocy z matematyką w szkole średniej lub klasie maturalnej, to znajdziesz ją tutaj na moim kanale Matma z Pasją. A jeżeli spodoba Ci się jak uczę, to zasubskrybuj mój kanał.
Na sam koniec zadanie, które jest podchwytliwe, ale sam zobaczysz, że to wcale nie jest aż takie straszne do wyliczenia. Mamy ciąg określony dla każdej liczby naturalnej, większej bądź równej od 1 i teraz my wiemy, że suma początkowych wyrazów jest określona takim wzorem. Okay? I teraz zobaczmy, o co pytają. Po pierwsze pytają o wyraz pierwszy. Może inny kolorek sobie weźmiemy. O taki. Pierwszy wyraz ciągu, czy jest równy 4, a po drugie pytają, ile wynosi drugi wyraz tego ciągu. No i teraz, jak ja to mam zrobić, kiedy zawsze praktycznie w zadaniach tego typu dają, że AN równa się ileś, a tu mi podają jakąś sumę.
Tylko że jeżeli zauważymy sobie jedną prostą rzecz, że to będzie S1. Przecież Sn to jest suma n początkowych wyrazów, czyli S1 to jest suma jednego, pierwszego wyrazu. Czyli to jest dokładnie to samo co A1. Więc policzmy sobie to S1. No nasze S1 to będzie czwórka jest przepisana razy nawias 2 i w miejsce n wstawiam sobie jedynkę. No i jeszcze minus 1. To będzie ile? No 4 przepisuję, tu jest 2 do potęgi pierwszej to jest 2, minus 1 to jest 1, a 4 razy 1 to jest po prostu 4. Czy w takim razie pierwszy wyraz tego ciągu jest równy 4? Oczywiście, że tak, bo S1 wyszło 4, ale to również jest A1. No i teraz druga część. Ja mam jeszcze wyliczyć drugi wyraz tego ciągu. Więc żeby wyliczyć drugi wyraz tego ciągu, to ja sobie po prostu policzę, ile to jest S2. Dlaczego? Ponieważ S2 to jest suma dwóch początkowych wyrazów ciągu, czyli to będzie suma pierwszego i drugiego wyrazu. Pierwszy już mam, więc później postawię sobie 4 i wyliczę drugi. No dobrze, to ile to S2 wynosi? No w miejsce n wstawiam dwójkę. Czwóreczka jest przypisywana, razy 2, w miejsce n wstawiam dwójkę i wrzucam jeszcze minus 1. Czyli nasze S2 jest równe 4 razy 2 do kwadratu to jest 4, jak odejmiemy 1, wyjdzie 3, czyli 4 razy 3 to jest 12. Ok, w takim razie tą dwunastkę mogę sobie wstawić tu. Zamiast A1 podstawimy sobie naszą czwóreczkę. No i tutaj to A2 weźmy na niebiesko sobie ładnie grzecznie piszemy. Teraz czwórkę przeniosę na lewo, czyli jeżeli odejmę 4, 12 minus 4 to jest 8, to jest równe A2. Czyli drugi wyraz tego ciągu nie jest równy 12, tylko jest równy 8, bo ta suma jest równa 12. Ok? I faktycznie 4 plus 8 to jest 12. A jeżeli podoba Ci się, jak tłumaczę, to oczywiście nade mną pojawia się wcześniejszy film, czy też kolejny film z powtórki do matury podstawowej. Zapraszam serdecznie i powodzenia na swojej maturze. Cześć!